Hej, witajcie w kolejnym pogadankowym filmie na moim kanale. Od jakiegoś czasu tutaj ta tematyka na tym kanale zdarza się, że jest nieco trudniejsza niż zwykle. Dajcie też znać, czy Wam się to podoba. Wydaje mi się, że tak. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, dajcie też łapkę w górę, jeżeli faktycznie jesteście za tym, żeby takie filmy się pojawiały. Będzie mi naprawdę bardzo miło, to też bardzo motywuje, dlatego że jak ja widzę, że Was to interesuje, Wy do mnie piszecie, zadajecie różnego typu pytania i już nie chodzi tylko i wyłącznie o ten filmik z dietą, który tutaj no bardzo przypadł Wam do gustu, a mi jest niezmiernie miło, że Wam się to podoba, piszecie do mnie, często na Instagramie dostaję też wiadomości prywatne z tym, że udało Wam się schudnąć, że jesteście zadowolone, no naprawdę mega, dlatego że mm, jakby robię coś, robię to oczywiście dla Was, robię to też dla siebie, ale nie ukrywam, że jakby Wasz odzew i Wasz odbiór i to, jak to Wam się ogląda i czy Wam się to ogląda dobrze, czy Wam się to podoba, czy w ogóle przydaje Wam się mm, taka tematyka, jest dla mnie równie ważny, jak nie najważniejszy, dlatego że to od Was zależy to, co będzie na tym kanale, więc jeżeli takie filmy Wam się podobają, to takie filmy będą. Ja to robię dla Was, a dla siebie to spełniam swoje hobby i swoją pasję, także łapka w górę, subskrybuj i jedziemy z tym tematem. To jest taki tytuł, którego chyba bym się nie spodziewała tutaj <laughs> na tym kanale. W ogóle nie wiedziałam, że, że filmy o takiej tematyce powstaną. Natomiast ten odzew i ten odbiór, jaki tutaj od Was dostaję, pytać naprawdę o przeróżne rzeczy, więc postanowiłam podzielić się z Wami po prostu moją historią. Począwszy od um, samego początku całej tej, tej mojej historii, mojej wagi, generalnie mojego wyglądu, to było tak, że kiedy byłam małym dzieckiem, takim w okolicy wieku pięciu, sześciu, siedmiu, ośmiu lat, byłam naprawdę gruba jak na dziecko. Pamiętam, że wszystkie moje koleżanki i koledzy w podstawówce były naprawdę takimi chucherkami, malutkimi dzieciaczkami, a ja byłam, no naprawdę byłam gruba. Pokazałabym Wam zdjęcia, ale nie chce mi się szukać w, w albumie. Zresztą wiecie, jak to na zdjęciu. Na zdjęciu nie do końca może być widać, ale naprawdę byłam gruba. Byłam po prostu za gruba, jak na mnie. Później był etap gimnazjum, kiedy bardzo mocno schudłam. To też etap, kiedy ja cały czas rosłam, dojrzewałam i to ciało się zmieniało. Natomiast e, mocno schudłam, naprawdę, jakby przyłożyłam się do tego, jadłam e, same owo-, same. Dobra, okej, bo to źle zabrzmi. Jadłam bardzo dużo warzyw, bardzo dużo owoców, mama mi w tym pomagała. Zamiast mm, słodkich przekąsek to nosiłam sobie marchewkę w pojemniku i tak dalej. Te historie już mm, gdzieś tam słyszeliście.
Później, kiedy poszłam do liceum, to był taki moment, kiedy, wiecie, waga była dla dziewczyny bardzo ważna, to, to było właściwie najważniejsze, co tak naprawdę się liczy i to, jak wyglądam, czy czasami nie jestem za gruba, czy nie jestem za chuda, czy nie mam za małych piersi, czy nie mam za dużych piersi i tak dalej. To były tematy naprawdę ultra ważne dla tak młodej dziewczyny, która dopiero dorasta, która wkracza w ten taki etap dorosłości i chce się czuć kobieco. Więc wtedy bardzo dbałam o swoją sylwetkę, bardzo. Wydaje mi się, że chyba nigdy dotąd, jak w liceum, nie było to dla mnie tak ważne. Wtedy zaczęłam też biegać, biegałam regularnie, biegałam trzy razy w tygodniu. Te treningi były dla mnie takie satysfakcjonujące, ponieważ widziałam bardzo duże efekty. Jadłam mega zdrowo, nie jadłam nic smażonego, mięso było gotowane lub parzone na parze, warzywa były gotowane, tłuszcz brałam, czerpałam po prostu jakby z innych źródeł w tym pożywieniu. Wszystko było zrobione w sposób bardzo dobry, wręcz powiedziałabym doskonały, z wielką dokładnością i przede wszystkim z bardzo dużym zaangażowaniem i taką, takim poczuciem w ogóle odpowiedzialności za to ciało. Ja po prostu, ja, ja czułam i ja wiedziałam, że ja chcę to, to zrobić, chcę to osiągnąć i chcę wyglądać lepiej, cały czas lepiej. Ta machina mnie po prostu napędzała. Przyszedł czas mm, ostatniej klasy liceum. Mniej więcej od roku już nie biegałam. Kompletnie jakby nie uprawiałam żadnego sportu. Przestałam ćwiczyć, biegać, zaczęłam jeść coraz to takie bardziej normalniejsze potrawy. Zdarzały się też słodycze, zdarzały się też lody, jakieś tam chipsy i tego typu rzeczy, fast foody. Poza tym zaczęłam też więcej wychodzić ze znajomymi, tych spotkań było coraz więcej, było więcej możliwości na jedzenie niezdrowych rzeczy. I ta machina cały czas się powtarzała, zapętlała, a co najgorsze, ona się po prostu sama sobą napędzała. To było chyba w tym najgorsze. Później mm, i, i wtedy już jakby od tej pierwszej i drugiej klasy do trzeciej już trochę przytyłam, ale to było takie, no takie niezauważalne, że w sumie dalej wyglądałam dobrze, dalej było to takie akceptowalne. Później przyszedł czas e, pierwszego roku studiów, mm, przyszedł czas takiej, mm, hmm, jakby to nazwać, takiego poczucia e, swobody. Wiecie, w domu było tak em, często, że mama mówiła: słuchaj, może nie jedz tej czekolady, może nie jedz tego batona, może to będzie już za dużo.
Po co tyle słodyczy, przytyjesz i tak dalej, i tak dalej. Więc jakby cały czas y, czułam, że y, jakby ten bat nad głową jest i po prostu nie, że się bałam, tylko po prostu nie chciałam jeść tych słodyczy, bo wiedziałam, że ktoś mnie z tego rozlicza i ktoś tego pilnuje. Natomiast e, kiedy zaczęłam mieszkać sama, kiedy mogłam pójść sama, kiedy miałam gorszy dzień po czekoladę, wielką milkę i zjeść ją sama i nie było to problemem, to po prostu zwyczajnie zaczęłam to robić. I generalnie wyszło tak, że przestałam kontrolować to, kiedy idę do sklepu, kiedy do niego nie idę, kiedy jem coś, kiedy wychodzę ze znajomymi, kiedy zjem coś niezdrowego, kiedy zjem coś zdrowego i tak sukcesywnie ta waga zaczęła się zmieniać. Mój wygląd zaczął się zmieniać i z takiego, można powiedzieć teraz w porównaniu chucherka, którym, którym byłam, chociaż nie byłam chucherkiem nigdy, ym, zrobiłam się taką, ym, że tak powiem, kobietą, która ma tu i tam. Ym, niestety przez tych kilka właśnie lat to totalnie mi to w ogóle nie, nie przeszkadzało. Zaczęłam akceptować, zaczęłam. Zawsze akceptowałam siebie i po prostu przegapiłam ten moment, kiedy, kiedy to ciało zaczęło się zmieniać, ale tak zmieniać się, wiecie, drastycznie. E, może nie ciało, tylko jego rozmiary, bo bez przesady. E, I jakby akceptowałam, to było wszystko w porządku. Nadal też jest w porządku, spokojnie, uspokajam Was, tutaj jest okej. W każdym razie po prostu mam tylko tego świadomość i chętnie dzielę się z Wami tym, bo wiem, że te filmy naprawdę Wam się podobają i jesteście w ogóle ciekawi, więc jak zadajecie mi mnóstwo pytań na ten temat, to ja po prostu stwierdziłam nagrać filmik i tutaj em, odpowiedzieć i jakby przedstawić Wam całą tę historię w jednym miejscu, żeby była pod ręką, a może też dla mnie będzie pod ręką, może kiedyś będzie taki dzień, że mocno się zmienię, że znowu w drugą stronę. Kto wie, będzie to może jakaś motywacja. W każdym razie to wszystko się bardzo mocno zaczęło zmieniać i ja właśnie z tego chucherka zmieniłam się w kobietę. Minusem tego i jakby złem samym w sobie jest to, że ja to po prostu akceptuję. Dlatego, że kiedy akceptujemy siebie, nie mamy motywacji, nie mamy takiego bodźca, by coś zmienić. I jakby nie czujemy tej odpowiedzialności za to, że może powinnam, może fajnie by było coś zrobić w tym temacie, może wyglądałabym lepiej, a może jeszcze bardziej bym się sobie podobała i tak dalej. Cały czas mam takie wzloty i upadki, że troszeczkę schudnę, znowu stoję, znowu troszkę może przytyję, może troszeczkę znowu schudnę, może znowu stoję, znowu i tak w koło, w koło, w koło. Szczerze, trochę mi się już to znudziło, jakby cały czas to nakręcanie i napędzanie czegoś, co tak naprawdę nic nie wnosi. Jakby w dalszym ciągu nie widać takiego dużego skoku i dużej zmiany. Cały czas jest stale, po prostu.
Jest to dość nudne, dlatego że ile można cały czas myśleć, że, że coś tam się zmieni, że będzie jakoś tam inaczej. Po prostu ja już się chyba nad tym nie zastanawiam. Ja po prostu żyję, czerpię szczęście też z innych rzeczy. Inne rzeczy też są dla mnie priorytetem, ale nie ukrywam, mam takie pokusy, że fajnie byłoby po prostu coś zmienić. Wiecie, takie duże zmiany w życiu są bardzo ważne. One napędzają, dają mm, świeżość, wieje po prostu takim świeżym powietrzem i takie poczucie, że zrobiło się coś dla siebie, coś ważnego, coś, coś dużego przede wszystkim, bo zrobić małą rzecz to jest pół biedy, a zrobić dużą rzecz to jest dopiero wyczyn. Ale wracając do tematu, jak to się stało? Generalnie jest tak, że kiedy wpadniemy w taki zły wir, jakby zły moment i nie czujemy kompletnie, że robimy coś złego, to zapominamy o tym. Traktujemy to tak, jakby to było zupełnie normalne. Akceptujemy siebie, jemy, akceptujemy siebie, jemy, a waga, no nie oszukujmy się, chyba tylko u e, mm, chudzielców będzie się, e, jakby nie będzie się zmieniała i będzie stała. Natomiast u osób, które mają tendencję do tycia, ona będzie się zmieniała i ona z roku na rok będzie coraz to inna. Z wiekiem też jest tak, że coraz ciężej i trudniej jest też schudnąć, na pewno, nie wiem, nie doświadczyłam, ale tak mówią wszyscy i też tak e, mówi sam metabolizm i jakby jego procesy, które z wiekiem są troszeczkę inne, na innym poziomie. Ja się po prostu pogubiłam. Zgubiłam się w tym, że nie wolno jeść McDonalda, zgubiłam się w tym, że nie wolno jeść zbyt często pizzy, zgubiłam się w tym, że nie powinno jeść się zbyt często lodów, zgubiłam się w ilości tych lodów, zgubiłam się w czekoladzie, w batonach, w cukierkach, nieważne czy to landrynki, czy czekoladowe, zgubiłam się w paluszkach, mm, precelkach, e, słodkich jogurtach, ilości przede wszystkim spożywanego też jedzenia, dlatego że ilość kalorii wbrew pozorom ma naprawdę bardzo duże znaczenie i to, jaką ilość tych kalorii przyswoimy w ciągu dnia, czy ona będzie zbyt duża jak na nasze zapotrzebowanie, to będzie miało ogromny wpływ na to, czy przytyjemy, czy nie przytyjemy. Dlatego że jeżeli spożywamy zbyt dużo tego pokarmu i zbyt dużo jedzenia, co przekłada się na ilość kalorii, to nie będziemy w stanie spalić nawet połowy, jednej trzeciej tego, co, co po prostu ja przyswoję. Więc jakim cudem ja miałabym nie przytyć, gdzie przyswajałam po prostu za duże ilości jedzenia i nie tylko słodyczy, generalnie jedzenia, które nie było mi potrzebne. Ja, ja nie potrzebuję, wiecie, do szczęścia mm, lub do życia trzech tysięcy kalorii, tylko mi spokojnie kiedyś wystarczało tysiąc pięćset i to naprawdę nie było mega mało, to było chyba normalnie. E, ludzie, którzy utrzymują wagę, tyle jedzą, e, ludzie po prostu tyle jedzą, pilnują tego, liczą to. Natomiast u mnie to zaczęło się gubić, zatracać, ja się w tym po prostu pogubiłam.
Ja już przestałam wiedzieć, co robię dobrze, co robię źle, co powinnam zmienić, a czego nie koniecznie musiałabym. A najgorsze w tym wszystkim jest to, że teraz, kiedy ja już osiągnęłam pewien taki jakby pułap, pewien poziom tego wszystkiego, to uwierzcie, jest mi ekstremalnie ciężko, żeby w ogóle ruszyć ten krok do przodu, żeby coś zmienić, żeby chcieć coś zmienić i żeby ta motywacja była taka, jaką być powinna. Ja naprawdę każdego dnia zastanawiam się nad tym i każdego dnia podejmuję wybory. I tych wyborów jest mnóstwo, co dotyczy żywienia, natomiast jeszcze chyba nigdy nie podjęłam ich dobrze. Jestem bardzo słaba w swoich jakby wytrwałościach, nie mam takiej motywacji ani kopa, który by mnie motywował w ogóle do tego, żeby coś, żeby coś zmieniać. Ciężko jest też odmawiać tego wszystkiego, kiedy idzie się z kimś, jakby na kolację, na obiad, czy gdziekolwiek indziej. Ciężko jest mi, sorry, że spojrzałam, ale sąsiedzi rozłożyli już basen. No. Jezu, jak ja bym chciała też mieć właśnie basen na, na dworze, ale nieważne. I, i jak ten wieloryb teraz w stroju kąpielowym po tej zmianie wagi wskoczyć. Żart. Nie no, żartuję, serio, to bez przesady, aż tak źle, aż tak źle nie jest. W każdym razie mam po prostu porównanie i, i, i ciężko jest mi odmawiać, kiedy y, idę i wiecie, jem sobie obiad, nie jem go sama, e, druga osoba też coś je, je deser, ja też sobie zjem deser. E, wiadomo, że na przykład facet ma większe zapotrzebowanie na ilość kalorii, zależy też jaki facet, ja nie mówię o mm, powiedzmy trzydziestoletnim facecie, mężczyźnie, który ma wygląd piętnastolatka, tylko ja mówię o, o takim facecie normalnym, zdrowym mężczyźnie, który potrzebuje po prostu tego jedzenia i on będzie głodny, jak nie zje, a ja, wiecie, no jestem kobietą, tak, więc generalnie co ja takiego właściwie robię, nic szczególnego w ciągu dnia, co potrzebowałoby i wymagałoby aż takiego nakładu energetycznego, jaki ja sobie zapewniam. Także zdrowo przesadzam, naprawdę zdrowo i czas zacząć liczyć kalorie, czas zacząć się w ogóle za to zabierać od podstaw, albo może po prostu małymi krokami, tylko wiecie, małe kroki nie przynoszą aż takich efektów, a mnie małe efekty po prostu demotywują. Kiedyś małe efekty mnie cieszyły, teraz mnie demotywują, teraz jestem tak zachłanna, że potrzebuję po prostu więcej, więcej i więcej. Mm.
Zazdroszczę sobie, ponieważ ja nikomu niczego nie zazdroszczę, ale zazdroszczę sobie, siebie w tamtych czasach, kiedy, kiedy wszystko było inne i kiedy naprawdę ta motywacja, ona, mm, ona była godna podziwu. Myślę, że mniejszość koleżanek miała taką jak ja, a teraz wydaje mi się, że <laughs> większość osób ma taką, jak ja miałam kiedyś. Także mocno się zmieniłam w tym temacie i uwierzcie, fajnie byłoby nie dla samego wyglądu, tylko dla samego celu. Dlatego, że <clears throat> kiedy ja akceptuję siebie i nie mam z tym większego kłopotu, to ja potrzebuję też w życiu takich bodźców, które mnie napędzają, a tylko cele, które osiągam i zakładam sobie sama, dają mi szczęście. Natomiast nie ukrywam, w tym temacie jestem mega słaba. I jakby szacun dla Was wszystkich, dla tych osób, które przede wszystkim robią to dużo lepiej niż ja, które mają większą motywację niż ja. I napiszcie mi, jak to robicie, skąd czerpiecie mm, tę energię, <laughs> skąd czerpiecie jakby tę chęć do tej zmiany. Dajcie mi znać, bo ja Wam się jakby tutaj otworzyłam i podzieliłam się z Wami tym. Natomiast potrzebuję może od Was takiej motywacji, takiego kopa, który właśnie <laughs> pozwoli mi na, na zmianę, który da mi takie, wiecie, takie poczucie, że kurde, no robisz źle, po prostu zmień coś. Piszcie mi tutaj, jesteś gruba, wiecie, świnia, e, <laughs> wyglądasz obrzydliwie, cokolwiek, coś, co po prostu mnie zmotywuje, chociaż najgorsze jest to, że nawet taki tekst mnie, mnie właśnie nie, moty- nie motywuje, po prostu coś mi się tutaj, tutaj w głowie mocno poprzestawiało. W każdym razie weźcie mi coś napiszcie, napiszcie mi, że warto coś zmienić, żebym ja, żebym ja znowu mogła osiągnąć kolejny cel, coś nowego w życiu, kolejny taki etap, żebym po, po prostu zmieniła, zmieniła się nie na lepsze, nie na gorsze, po prostu zmieniła, po to, żeby móc znowu odhaczyć kolejną rubrykę w tych, w tych moich życiowych celach. Wpadajcie na mojego Instagrama, ja Wam już dziękuję za tę pogadankę. Beauty of Chocolate tutaj Wam się podświetli, ja Wam dziękuję za dzisiaj. Było mi bardzo miło, jak zawsze, uwielbiam do Was gadać. Koniecznie komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Buziaki, pa! Hej!